Hej, hej, witam serdecznie. Z tej strony Mario, zapraszam do oglądania kolejnego odcineczka z misji pobocznych z Wiedźmina Dziki Gon Next Gena. Tutaj mamy takiego pacjenta. Przy nim znalazłem list. Nie wiedziałem, że się odpali jakaś tutaj misja, ale wygląda na to, że mamy temerskie precjoza. I do tych temerskich precjoz muszę iść gdzieś w tamtym kierunku. A przy okazji sobie tutaj utopca ubijemy. Ach, ach, pięknie. Dobra. Dostaliśmy jakieś buffy za niego. Dobra, ja sobie zjem chleba. Żeby mi się odratowało trochę tutaj.
Szukasz kłopotów?
Hehe, pewnie, a może ty? Dobra, to nie jest...
Nie dajesz mi wyboru.
Co? Ej! Kto to jest? Ty, tu jest jakieś... Co to jest? Dezerterzy. O, ale go pocięłem. Ale dobra, no daję radę. Mimo że są na 7. poziomie, a na 4.
Ten skurwiel czaruje!
Ej!
Zabić, okraść, truchło zakopać! Spierdalaj, póki masz nogi. I jaja.
Kurde, kocham to Igni, nie? Igni jest jednak jedna z lepszych chyba tutaj. Ty, a to... Dobra, już chyba wiem.
Zły pomysł.
O, ale ten silny atak jest zajebisty. Jo! I odcięcie kończyn. Zajebiście to wygląda. Pamiętacie, wiecie co? Tu byliśmy, jak ubiliśmy gryfa. No właśnie, tu była taka skrytka, do której ja się nie mogłem dostać. Znaczy, temerska żytnia. No i tyle. No i tyle po tej misji. A w ogóle mogłem wam pokazać jeszcze list, który on mi dał. Teraz, który to będzie? Nie, nie. Zaginiona żona. To chyba nie to. Kurde, nie wiem już teraz, które.
No nie wiem, dobra. Mniejsza. No i tyle, no takie są zadanka, kurde, poboczne. Malutkie, króciutkie, no ale co zrobić, takie już są. No to co? Do następnego, na razie, trzymajcie się, cześć.